Cześć, mam na imię Paweł, tego nasz kanał Fotografia jest Fajna. Jesień to wspaniała pora roku dla fotografa. Kolorowe liście, słońce, światło, barwy. Wszystko jest cudowne i wspaniałe, aż się chce fotografować. Dlatego wybraliśmy się z Dorotą na kilka dni na Podlasie, żeby właśnie tą cudowną kolory jesieni porobić sobie. No, właśnie minął tydzień i dopiero pierwszy raz zaświeciło słońce. Dzisiaj dopiero wyszło słońce po tygodniu. No taki jest los fotografa, tak się zdarza. No, codziennie oglądaliśmy te słupki temperatury, żeby zobaczyć, czy a może będzie słońce, może będzie słońce. Rano budziliśmy się, wstawaliśmy, patrzyliśmy, nie, nic nie ma. Piękna, cudowna szarość, szaro-bura jesień. Nie, oczywiście, fotografować można w każdych warunkach. Jak nie ma słońca też. Oczywiście wychodzą wspaniałe zdjęcia jesieni w momencie, kiedy nie ma słońca. Trzeba tylko pamiętać o balansie bieli i o najlepiej zwiększeniu nasycenia tego zdjęcia, żeby z niego wyciągnąć tą soczystość jesieni. Natomiast jeśli świeci słońce, tak jak w tej chwili, jestem pod laskiem, no to jest marny lasek, bo byliśmy przed chwileczką w takim ładniejszym lesie, a tam jest ciemno, żeby nakręcić film. Porobiliśmy zdjęcia. Tak patrzę, bo akurat sarny, bo jest, nie wiem, z godzina po wschodzie słońca, sarny wyszły. Tam są trzy, tam są trzy sarny. Wychodzą, bo się cieplutko zrobiło, wychodzą na świeże zboże posiane przez rolników. Ale miałem mówić o jesieni, o fotografowaniu jesieni. Balans bieli, tak powiedziałem, jest bardzo ważny, ponieważ słońce, które jest niżej nad horyzontem, ono ma trochę niższą temperaturę barwy. Nie ma tego 5,5 tysiąca, czy 5400, czy 5200, tylko potrafi mieć te 5000 i zdjęcia, znaczy to jest w sumie fajne. Dlatego bardzo często zdjęcia jesienne wyglądają takie ciepłe. Dlatego, że to słońce ma trochę niższą temperaturę, nasz aparat z balansem bieli, albo jeśli ustawiliśmy na stałe czy na słoneczko, się oszuka i w tym momencie to zdjęcie jest takie ciepłe i to jest w sumie nawet fajne, bo nie zawsze najlepiej jest oddać realne światło. Zresztą w fotografii krajobrazowej to nie jest dokumentalna fotografia. W związku z tym, czy ja nie muszę oddawać realnego widoku pól, łąki, trawy, samochodu stojącego obok, ambony, która tam stoi, mnie wkurza, to ja nie muszę, ja nie jestem dokumentalistą. Ja mogę pokazać ten wycinek i ująć go w taki sposób, żeby on był wyidealizowany, żeby był ładniejszy, ciekawszy, fajniejszy. Ważne jest, zresztą w każdej fotografii krajobrazowej Kompozycja, bo na taką fotografię krajobrazową składają się dwa elementy. Światło, które świeci w tej chwili, jest piękne, czyste, niebieskie niebo, o, nawet księżyc widać. I miejsce, i kadr. To, co odróżnia fotografów, to jest właśnie kadr między innymi, więc warto pamiętać o tym starannym kadrowaniu w fotografii krajobrazowej, nawet w fotografii jesieni, gdzie jeśli pójdziemy, no, możemy robić zdjęcia w parku w mieście, no aż się prosi. Zresztą na koniec wrzucimy trochę zdjęć różnych, no nie z tego wyjazdu, no bo to dzisiaj tylko porobiliśmy zdjęcia, może jeszcze jutro, a pojutrze już wracamy do domu, więc może jeszcze jutro zrobimy jakieś zdjęcia. Było woda pod domem, gdzie mieszkamy, zamarzła, także było zimno nad ranem, musiało być poniżej zera. Dlatego teraz tu już w słoneczku już jest lepiej, ale w cieniu w tym było zimno, było bardzo zimno. Mówiłem, o czym mówiłem? O świetle mówiłem i o tym, że można robić zdjęcia w każdych warunkach, czyli w parkach, a i takie zdjęcia właśnie wrzucimy z różnych, też i z parku jakiegoś w Warszawie, gdzie robiłem zdjęcia, bo czemu nie? Włóczyłem się po Warszawie robiąc zdjęcia, specjalnie po to, żeby robić zdjęcia. Przy czym jesienne zdjęcia, takie, żeby te listki wyszły kolorowe i ładne, to nie musimy mieć wschodu słońca, bo wtedy dostaniemy jeszcze mgłę jakąś. Tu dzisiaj była, rano była mgła, ale była taka, że nie było słońca w ogóle. Więc jak słońce wyszło na to puste niebo, to natychmiast mgła cała uciekła i rozmyła się. Na horyzoncie takie smugi jeszcze widać tam nad Narwią. Zdjęcia jesienne można robić też w południe. Pamiętam taki plener, który Dorota organizowała, fotograficzny w Twierdzy Modlin, właśnie jesienny. Kiedy przyszliśmy ze znajomymi i z jeszcze jakimiś osobami, które wtedy poznaliśmy zresztą też. I było trochę dzieci, te właśnie liście, one rzucały, podrzucały, tarzały się w tym. I plener zaczynał się o godzinie rannej, czyli wcześnie, nie wiem, o 8, bo no, było trochę osób, które no, nie chciały wcześniej przychodzić na zdjęcia, po prostu uznaliśmy, że nie warto wcześniej. A kończył się chyba w południe, gdzie cały czas wychodziły bardzo fajne zdjęcia, ponieważ jesień lubi ostre światło. Lubi ostre światło. To jest tak, że te Listki kolorowe nabierają wtedy takiego większego, no, lepszego koloru, mocniejszego. Dobrze jest, żeby sobie jeszcze tak troszeczkę, chcąc osiągnąć lepszy efekt, można troszeczkę podciągnąć nasycenie koloru. Później już przy obróbce. Można to zrobić w aparacie, ale jeśli robisz w rawach, ja proponuję, format RAW jest najlepszy do fotografowania ogólnie, wszystkiego. No za wyjątkiem może imprez rodzinnych, do których nie warto używać RAWów, lepiej robić to w JPEG-ach zdjęcia. Natomiast poza tym ja ustawiam RAW w aparacie i robię zawsze w RAWach, praktycznie zawsze. I później jak wywołuję, takim suwaczkiem nasycenie można leciutko podciągnąć i poprawić. Tak trochę pokazać to, co widzieliśmy, bo aparat nie zarejestruje tego, co widzimy. Ja przychodzę, widzę, ojej, ale to jest wspaniałe. Robię zdjęcie i ten zimny, no to nie, no zimny aparat robi jakieś tam zdjęcie, które on uważa, że będzie fajnie wyglądało, a później to ogląda na komputerze, powie, nie, ojejku, to stary, to nie tak, to było inaczej. I po to jest to właśnie ten RAW, żeby go sobie spokojnie wtedy właśnie, nie, to będzie tak, nasycenia troszeczkę, tylko nie za dużo, nie za dużo. Ten suwaczek przedostatni, nie będę określał potocznej nazwy, czyli ten od przejrzystości, to tak, no zostawmy go w spokoju, tak może milimetr w prawo, żeby troszeczkę ostrość zwiększyć, ale to tylko wtedy, jak mamy jakieś, no jak mamy, chcemy takie uzyskać, lub kiedy chcemy lekko w lewo, kiedy chcemy zrobić takie bardziej miękkie zdjęcie, ale nie za mocno, nie za mocno, bo nam się ta klarowność, no, będzie przesycona, no, będzie sztuczna po prostu. A aparat jak zarejestruje nasze zdjęcie, to właśnie w tych rawach wtedy możemy troszeczkę podciągnąć. Nie bój się obróbki zdjęć. To nie jest nic złego, jeśli zdjęcie zostanie jeszcze poprawione. Ja wiem, kiedyś było tak, że fotograf przychodził, robił zdjęcie, ono było już kompletne. Ale to jest co innego, jeśli robił ten fotograf na filmie, na przezroczu, a co innego jest, jeśli robisz na matrycy. Aparaty mimo wszystko analogowe miały większą tonalność, większe możliwości. <clears throat> Zrobię sobie kiedyś test, wezmę dwa aparaty i porównam tonalność jednego i drugiego zdjęcia z analogu i z cyfry. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, żeby udowodnić to, że teraz to ja muszę zrobić HDR-a, żeby uzyskać to, co kiedyś robiłem na analogowym zdjęciu, na negatywie.
W parki. Znaczy, to jest tak, wyjść na spacer do parku to jest żaden problem, zwłaszcza że można pójść po śniadaniu już z rodziną, zabrać ich, przespacerować się przy słoneczku. Dzisiaj jeszcze wolno. Nie wiem, co będzie, jak będę puszczał ten film za tydzień, bo za tydzień będzie szedł ten film, następny czwartek. Także dzisiaj jeszcze wolno wyjść na spacer do parku. Oby się to nie zmieniło <clears throat> i pofotografować. Zachęcam Cię. Zresztą nawet w tych dzisiejszych czasach dobrze jest spacerować. Spacer jest słusznym sposobem na to, żeby nabrać witamin, odporności, siły, pogody, ducha, bo to jest też bardzo ważne, żeby zwiększyć swoją odporność psychiczną, nie tylko fizyczną, a przy okazji uzyskać trochę wspaniałych, fajnych, ciekawych, interesujących, nowych zdjęć. I jak już jesteś w tym parku, czy jesteś w lesie, <clears throat> zacznij od ogólnego ujęcia, a później po kolei się zbliżaj do elementu. Wybierz sobie na przykład jakieś drzewo. Na przykład tamto drzewo bym sobie wybrał. I zrób sobie takie ćwiczenie. Spróbuj je zrobić ogólnie. Czyli tak, żeby było drzewo w kontekście, jak ono wygląda. A później podejdź, przyjrzyj się, może któraś gałąź, układ gałęzi byłby ciekawy. I podchodź coraz bliżej do niego i w ten sposób uzyskasz serię zdjęć. Nie musisz zmieniać obiektywu. To może być tak jak ten, no ja wiem, to jest bardzo przyzwoity obiektyw, bo to jest 24-105, znaczy nie jest to wybitny obiektyw, jest to dobry obiektyw, chociaż nie jest tani. Ma tą zaletę, że ma całkiem przyzwoitą minimalną odległość, w związku z tym można, no nie powiem, że makro, ale można robić zbliżenia gdzieś z takiej odległości. To już jest bardzo blisko, więc można jednym obiektywem sobie tak podejść i tak podejść coraz bliżej, żeby skończyć na przykład na jednym listku. On może być wiszący, może być leżący, żeby później jak sobie ułożysz z tego, żeby zrobić sobie taką zestaw zdjęć. Jedno zdjęcie duże, całościowe i później coraz bliżej, coraz bliżej i dojść do detalu. To jest fajne ćwiczenie przy okazji będzie. Okej. Dobrze, nie lecę jeszcze na zdjęcia. Dorota gdzieś poszła, nie widzę gdzie. Lecimy jeszcze na zdjęcia, żeby jeszcze porobić, żeby jeszcze tego słoneczka skorzystać. Wrzucę tu galerię zdjęć jesiennych, takich soczystych, ładnych, obrobionych, żebyś sobie pooglądał, żebyś naładował akumulatory i też poszedł na zdjęcia. I dobra, i dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania innych filmów, a jak chcesz wspierać to, co robię, to zostań patronem kanału. Fotografia jest fajna i dzięki temu będę mógł w spokoju realizować filmy dla Ciebie, czyli dla kanału i dla wszystkich. <laughs> Dobra, dziękuję bardzo. Na razie. Cześć.